No nareszcie dziura będzie zalepiona. Już jest zalepiona, tylko schnie pewnie. Witam. Czwartek rano. Czwartek rano. Piąta pięćdziesiąt dwie. Ciemno. Dzisiaj chyba tak, jesień się zaczyna dwudziestego trzeciego. Czy pierwszy dzień jesieni dzisiaj? Wczoraj się chyba zaczęła. No nieważne. Ciemno. Powoli się robi jasno, ale, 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 ale już jest ta jesień, już jest ta paskudna pogoda. Tutaj rzeźbią. Coś tu rzeźbią. Ogrodzili, otaśmowali. <clears throat> Dobra. Dobra, jest, jedziemy. sto czterdzieści cztery. Przejazd techniczny na, z bazy na Dąbrowę Centrum. No i tam się włączam na sto czterdzieści. Kierunek Wiczlino, Niemotowo. Jedziemy Rdestową. Wiadomo. Z Niemotowa do dworca. Piękne dziury. Więc Wiczlina, Niemotowa do dworca i <clears throat> pod dworcem Metamorfoza sto trzydzieści trzy, brygada ósma. Także gastrolinia sto trzydzieści trzy. Przepraszam, gastro, geriatrio. Nie gastro. Gastro to można mieć po mleku i po ogórkach. Stuka mi tutaj skrzynka od na, na, na miejsce, na, na bilety. Muszę przymknąć troszkę.
Włączenie mamy pięćdziesiąt osiem, także mamy cztery minuty. Wóz dwadzieścia trzydzieści. Jak mówiłem, geriatria, linia, no, Płyta Redłowska, z Płyty Redłowskiej koło kościoła, dalej koło przychodni na Syrokomli, dalej dworzec główny P K P Hala Targowa, więc, więc jak wiadomo, na mszę, po mszy do lekarza, no chyba że pominięcie mszy, bo godzina nie pasuje, do lekarza, po lekarzu na zakupy, warzywa, owoce, rybka i zmiennik będzie woził <laughs> do domu potem wszystkich. Chociaż może jeszcze ja się załapię, bo do piętnastej piętnaście pracuję, więc ponad dziewięć godzin. Więc, więc, więc może być to zmiennik. piąta pięćdziesiąt dwa zacząłem, piętnasta piętnaście kończę, także. Ale długie przerwy są na sto trzydzieści trzy. Długie przerwy. Wyrównawcze postoje po pół godziny, więc nie ma tragedii. Przy dworcu morskim człowiek tego czasu będzie miał, żeby w miarę sobie tam odpocząć. Grzewnica się włączyła na wozie, ogrzewanie, no bo to za ciepło to nie jest, to dwanaście stopni. Pokazywał rano termometr w samochodzie, tutaj pokazuje trzynaście, tu troszkę zawyża w autobusach. No ale to nie, nie wykluczone jeszcze, że zaświeci słońce, będzie około piętnastu siedemnastu, to, to się klima załączy, bo to takie bywały <laughs> dni, że, że na wozie załączała się klima jeszcze, bo było osiemnaście. Chwilę później nagrzewnica, no bo, bo gdzieś tam słońce zaszło i troszkę było chłodniej. No ale tak to jest. Dobra. No i niecała minutka, także ludzie się mogą zebrać, wsiąść.
pięćset jedenaście do dwadzieścia dwa.
Chyba nie widzę chętnych, zobaczymy, poczekamy.
Dzień dobry, mógłbym pan sto czterdzieści siedem.
Tristar się na razie coś tam zblokował.
Brygadę.
Serwery się popsuli.
Nie, ten, ten system na razie nie działa, także jak tylko będzie sprawny z powrotem, to będziemy pytać Jarosław.
System.
Także na razie nie Jarosław, jeszcze raz. Ja nie słyszałem wcześniej. To ja.
Butelkę z wodą przełożyć na jej miejsce tutaj do butelki. Wszyscy trzymają ten środek do dezynfekcji, ale tam można przełożyć gdzie indziej. No dobra, nikt nie chce z nami jechać, to nie. Ja czekał dłużej nie będę. Tak? Dobrze patrzę, dobrze patrzę. Ja dłużej czekał nie będę. Nie, to nie.
Następny przystanek Świńska Las. Jarząbek.
Widocznie czekają na sto czterdzieści siedem. Nikt nie chce jechać przez Niemotowo. Na Niemotowie mamy trzy minuty, więc wyrównawcze, ale to tam na spokojnie, mam nadzieję, że o tej porze to jeszcze luzik. Może i dobrze, że mam to sto trzydzieści trzy, tam podobno na, na tym oksyna, na Obórzu, tam się chyba korkuje przez ten wyłączoną y, zatokę, tam chyba pas jeszcze wyłączyli, ale nie wiem, nie byłem tam, więc tyle co słyszałem, piąte przez dziesiąte. Na Serpentynie przy korki, a bo Derdowskiego jest też wyłączona ta, co idzie z Obórza do Kosakowa. Derdowskiego, bo to jest droga już w granicach gminy Kosakowo, powiat pucki. Wszystko jeździ tamtą Żeromskiego. Tak, to Żeromskiego, od Pogórza Górnego do Kosakowa, chyba Żeromskiego. I, i, i tam się troszkę północ korkuje znowu. No do końca niby września ma być ta Derdowskiego zamknięta, więc więc kto wie jak to będzie. No i co? I Gdańsk, test, Gdańsk, Gdańsk testuje
Świńska Las. Jarząbek.
E-Citaro
Następny przystanek Świńska Jarząbek.
przegubowe, elektryka przegubowego, ale trzydrzwiowego. Do Gdyni przyjdzie taki sam, tylko osiem takich sztuk, tylko będą cztery, czworo drzwi, cztery pary. No i oczywiście w ładniejszych barwach niż gdańskie. No Gdańsk też się zamierza kupić, więc ciekawe co kupią. No chyba tak jak ci piszą tam ci wszyscy miłośnicy, znawcy tematu, to to niby M A N. M A N ma najlepsze parametry, tam te wszystkie wytrzymałość baterii, technologia i tak dalej, i tak dalej.
dziewięćset jedenaście podaje komunikat.
Święcianka.
Nie zaciągnęły się rozkłady, także na razie awaria, logujemy się do systemu i czekamy.
Jarząbek.
Powtarzam, Zaciągnęły się rozkłady przez serwer. Logujemy się do systemu i czekamy, aż skoczy.
No, także coś tam się chyba powoli w tym Tristarze naprawia. Także, także testują elektryki, no niby na dodatkach jeździ. Jest w Crystal Busie. Ten elektryk, on tam do chyba czwartego października będzie jeździł, więc można go łapać. W Crystal Busie jest, widnieje trzydzieści sześćdziesiąt trzy numer. Dobrze mówię? sześćdziesiąt trzy. No to na filmiku ostatnim widać moim. Tam jak byłem po drodze gdzieś, mówię, przystanę. Jest taka godzina, że chyba wyjedzie zaraz elektryk, przystanę przy bazie. Pośledzę troszkę chłopaków z Gdańska, jak to tam wygląda u nich.
Następny przystanek.
Na tej wielkiej bazie.
Krakowa. Narząd.
Ostatnie many, ostatnie krótkie i długie manidła N L, N G. Kończą żywot. I co? I Mercedesy w zasadzie. No Solarisów jeszcze mają sporo i Mercedesy idą, no ale no, tak jak ktoś pisał, Gdańsk yy, pewnie może, może skręci w many elektryczne, a Gdynia jak na razie skręciła w elektryczne Mercedesy, więc no ciekawe jak to będzie. No bez ładowania na mieście, no to raczej to nie ma szans, to, to tam całego zadania w życiu nie przejedzie, a on tam się śmieją, że sukces jak przejechał dodatki wszystkie.
Przystanek.
Podejrzewam, że między dodatkami się ładował na bazie, chociaż może nie w ramach testu. To pewnie i nie, nie wiem. No ciekawe, czy Gdynia też będzie testowała, tak już dla, dla, dla testowała, no. W zasadzie już kupili, no to po prostu jako tam chyba ciekawostka bardziej. Chociaż wątpię. No ale nie jest nic wykluczone, no P K M, P K M może testować przecież, nie? Jeszcze nic na razie nie ma, cisza o przetargach jakichś na elektryki i tak dalej. Chociaż mi tam się tych elektryków nie spieszy.
Kierunku Wojskowego.
Bo obawiam się samych problemów. No ale nie mam na to wpływu. No u nas jak jest energia z elektrowni węglowych, no to sorry, no ale to Tak, tak, yy, przemy do elektryków, tak, no i przychodzi godzina, nie wiem, piętnasta, szesnasta, dziewiętnasta, ludzie wracają z pracy, z zakupów, wywieszają, <clears throat> wywieszają kable przez okno w blokach, no bo ja mówię o osiedlach, nie mówię o domkach, tak?
Następny przystanek. Wiśniowo Skrzyżowanie. O.
Ja mówię o osiedlach. Witomino, Oksywie, Oburze, wszyscy wywieszają kable w Gdańsku, na Zaspie, na Przymorzu, na Żabiance, czy na Morenie wywieszają kable i podłączają samochody. Co się wtedy dzieje z elektrownią? W elektrowni. No właśnie. No ale jest lobby. I elektryki, i elektryki. Nie za te ceny przede wszystkim. No ale to ceny cenami.
Wiśniowo Skrzyżowanie.
To nie chodzi, żeby to było twoje, tak? Ale tamte wynajmy długoterminowe, ble, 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 ble i te pierdoły, także to nie ma być twoje. No chyba, że cię stać, wywalić sto pięćdziesiąt dwieście koła na średniej klasy samochód.
Następny przystanek.
I wyjazd do Zakopca, tak przez...
Ogród Wiśniewski.
który by trwał, nie wiem, trzy dni. Z ładowaniem. Bo nie będziesz sam się ładował, tylko czekał, aż się przez pięć godzin inny podładuje. Także. Co to będzie ciekawe. Ciekawe. Jak to w zimę przyjdą te autobusy. No zobaczymy, jaka będzie zima, jaka będzie... Jakie będzie dla nich.
Ogród Wiśniewski. Narządowy.
No sorry, musiałem sobie ziewnąć jeszcze. Jeszcze się nie obudziłem chyba dobrze. A jak one będą się spisywały w zimowych warunkach.
Następny przystanek.
Pojazd elektryczny także.
Wiśniewska. Narządowy.
Jeszcze czas, dopiero koniec września. Październik, listopad, to dobre trzy miesiące pewnie zanim przybędą. Dojeżdżamy do Niemotowa. Na pusto. No ale już pewnie będę wracał, to już będą ludzie na przystankach.
Wiśniewska. Narządowy.
Znając życie. Będą jechać do pracy.
Następny przystanek. Lewartowa. Narządowy.
No niestety, lepiej już było teraz czekać, czekać do wiosny. Pół roku. Za pół roku wiosna kalendarzowa się zacznie, także yy, kalendarzowa, astronomiczna, tam kto zwał jak zwał. Taką chce sobie wybierze.
Narządowa.
O, nie ma co tu pędzić, bo mamy na pusto, nikogo nie ma.
Następny przystanek. Przymilin Mogowo. Przystanek końcowy.
Zaraz będą liście spadać, zaraz będzie deszcz siąpić pewnie, także trzeba to przetrwać. Trzeba to przetrwać. No takie zadania w listopadzie, w grudniu, w styczniu, takie zadania jak to. To człowiek zaczyna po ciemku, jasno się zaczyna robić koło ósmej. piętnasta piętnaście i już jest w zasadzie szaro, buro i ponuro, także. Także tak to wygląda. Niestety. Taki mamy klimat. No, mamy, mamy kogoś chyba tutaj do
Przymilin Mogowo. Przystanek końcowy.
przewiezienia, także. Także ja się na razie wyłączam. Później może jeszcze coś. Dobra, pierwsze kółeczko za nami. dziesięć minut jedziemy na drugie kółko, a potem już pół godziny. Półgodzinowe przerwy. Dworzec Morski, także tutaj, kto wie, czy to nie są ostatnie, ostatnie odjazdy z tego miejsca. Linii sto trzydzieści trzy i sto dziewiętnaście. Z tego miejsca, bo tu się chyba zacznie coś niedługo dziać na nowym terminalu. Znaki drogowe już tam gdzieś są porozstawiane, jeszcze po, pozakreślane, pozaklejane, ale już przygotowane. Jakieś tam namiociki, jakieś pierdoły, tak jakby coś się miało już organizować, jakieś otwarcie przy nowym terminalu, budki jakieś już tam stoją. Czy to widać teraz? Auta jeżdżą.
Stają już jakieś tam boksy, kabiny, inne pierdoły na wjazd. Namioty, flagi, więc pewnie jakaś pompa będzie. Z otwarciem. Niebawem. No coś mówili właśnie, że październik chyba. Testy jakieś już robili tam tych promów do Karlskrony i, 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 i coś było mówione o, o październiku chyba, że, że to ma już zacząć funkcjonować nowy terminal promowy. Zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie na, na ulicy Polskiej. Z autami, z korkami będzie, nie będzie. To może się wezmą wtedy za budowę, przebudowę, naprawę drogi tam na kontenerowej. Pod estakadą. Jak odciążą troszkę sobie tamten, tamten, tamtą okolicę. No ciekawe, jak to będzie. Będzie. Tam są przystanki przed wejściem chyba do budynku. Tutaj mi gaśnie ekran. Przejedzie wanna. Pięknie stanęła akurat na samym. Tam jest przystanek. Nie wiem, czy tam stamtąd gdzieś będziemy pewnie ruszać.
pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt osiem jak podjedziesz do przodu, to
Są miejsca dla autobusów gdzieś i, i, i właśnie stamtąd gdzieś będziemy pewnie ruszać. Dobra. Okay. No dobra, trzeba się podstawiać powoli. Ile tu jeszcze mamy? siedem minut. No to akurat. Nikt z nami nie jedzie, to my odjeżdżamy sobie z początkowego. To jest taka godzina, że stąd raczej mało kto jeździ. O tej godzinie tylko przyjeżdżają ciągniki siodłowe z tak zwanymi wannami co rusz. Zboże przywożą. Wycieczkowiec jakiś stoi też w porcie.
Następny przystanek Żołowskiego.
Ale nie wiem do, do kiedy, od kiedy.
Na żądanie.
Oni tu się zjeżdżają już przeróżne świty. Na otwarcie terminala promowego. Terminala, terminalu. Wiadomo, o co chodzi. Ciekawe, że pewnie o jedenastej, dziesiąta trzydzieści cztery, więc pewnie o jedenastej tu będzie jakieś jakaś feta. Tu stoi już jakiś się wygina, maskotka jakaś przebrana. Jakiegoś kapitana czy innego dziada.
No tak, no ale to port. Port Gdynia. Tu już są właśnie, są nowe tablice, Szczecin, obwodnica, Oksywie, bla, bla, bla. No nie, to chyba są stare. Wcześniej człowiek uwagi nie zwracał jakoś. Tam są przy wyjeździe. Przy różnych tablicach na granicy państwa. Tu mamy Karlskrony właśnie przekreślony ten drogowskaz. Będzie jakiś pewnie wjazd też. O, sorry. Się pewnie otwierają. Nie chcę nic mówić, ale mi się tutaj na panelu kontrolnym patrzy, że się klima załącza. No niby siedemnaście stopni się załącza, ale to bez sensu.
Narząd.
Przecież wcale ciepło nie jest.
Następny przystanek. Szkoła Morska. Narząd.
Rano osiem dwa cztery jeden miało, miało kolizję z trolejbusem.
Szkoła Morska. Narząd.
Delikatną, chyba na pętli, nie wiem. Tak słyszałem na radiu. Rozpiżone lusterko.
Następny przystanek.
I chyba szybę ma też rozwaloną, ale...
Rotterdamska.
Ale to tyle, co słyszałem przez radyjko. Także na sto osiemdziesiąt jeden zapewne wyjechał ktoś z naszych. Ale nie wiem, nie, nie patrzyłem na Crystalbusie. Także będzie po premii pewnie. Trzeba będzie lustro odkupić. Bo chyba wątpię, żeby mieli ubezpieczenie. W tych dziadtransach ubezpieczenie swoje chyba jakieś tam O C raczej nie mają. Z tego, co ludzie piszą.
Rotterdamska. Narząd.
Życie, co zrobić?
Następny przystanek. Cel. Narząd.
Się jeździ się. Odpukać w miarę. O, tutaj są muldy.
Cel. Narząd.
W miarę idzie. Oby tak dalej.
Następny przystanek. Dom Kwiatkowinia siedemdziesiąt. Szanowni Państwo, przypominamy o Zastomiania Puck Pomorska.
Tak człowiek na tym YouTubie patrzy.
Wracaj Ofiar godzina siedemdziesiąt.
Sorry, Erka, się chciałem rozpędzać, ale wyprzedzić tę osobówkę.
Patrzy, ogląda. Trochę kanałów gdzieś tam zniknęło.
Nie wiem, co powiedzieć. Sprawdź sobie tylko drugie drzwi, bo coś tam ci się chyba nie zamykają.
O tej tematyce autobusowej, jak coś jest, no to, to... Znaczy część po prostu się pożegnała w jakiś tam sposób, a część po prostu zniknęła bez, bez, bez ani b, ani me. Pozakładane Patronite i inne cuda. Żebra, żebracze, żeby, żeby, nie wiem, na prąd chyba do baterii żebrać. Do baterii, na prąd do ładowania baterii w kamerce. A potem nic nie ma na YouTubie. Nie wrzucane od miesięcy. O co tu chodzi? Ciężko powiedzieć. Tak właśnie mówię, jak ktoś tam kiedyś pisał, najpierw żebrzą o, o łapki, o suby,
Następny przystanek Gdynia Dworzec Główny P K P Hala. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku korzystania w polskich autobusach.
a potem cisza. Gdzieś taki właśnie komentarz. Jakiś tam, nie wiem, gdzieś taki komentarz czytałem właśnie, że, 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 że fajnie tu się rozkręca, a potem lajkujcie, ble, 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 a potem, a potem z... gość znika bez, bez podania jakiejś tam przyczyny, nie wiem. Gdzieś jakby miał, no, no, widzów miał w, ty, w tyle tak zwanym, no. Czemu tak jest? Kto to wie? Takie cieka- internetowe ciekawostki człowiek gdzieś tam wynajduje na końcu internetów. No tak. Dobrze, to przerwa taka półgodzinka, to półgodzinna na, na, na tym, na dworcu to można, można nawet oko zamknąć tak na chwileczkę sobie. Jak tak przymuli troszkę kryzys złapie. No już mam w sumie połowę pracy za sobą. Także, także druga połowa idzie. A jeszcze, no, z tym kółkiem, no to trzy całe i, i pół, no. Także nie ma tragedii. Można sobie oczko przymknąć, to jest, to, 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 to jest naprawdę fajne. Troszkę przymulić, to inaczej się jednak potem jeździ. No ale panie, jedziemy, no już babcia dawno za tym. O, nie lubię tych różnych takich niedzielnych kierowców. Wyjedzie i nie wiem, na przejażdżkę wyjechał sobie do miasta. Dobra, ludzie wsiadają.
Gdynia Dworzec Główny P K P Hala.